Siemaneczko, z tej strony Bartas, witam Was bardzo serdecznie w jakże ten piękny zimowy dzień, święta. Zapraszam na kolejny odcinek naszego wideoblogu dla Run Colors. Co dzisiaj sami zobaczcie. Bang! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejsze buciki, które dla Was przygotowałem, kompletnie blow my mind. Słuchajcie, na pierwszy rzut przekozacka kolaboracja Diamond, Puma. Robiłem coś dla Pumy, Diamond jest w dystrybucji, słuchajcie, jeden z fajniejszych naprawdę bucików. Diamond jest na rynku od 98 roku. Ci, którzy nie znają tej marki, zapraszam na moje stare wideoblogi, którą świetnie zaprezentowałem i przedstawiłem kilkukrotnie nawet. Diamond jest to marka, w której choćby dziś biega Alchemist, czy też znany przez Was wszystkich DJ Khaled. W tym momencie w Run Colors buciki praktycznie we wszystkich rozmiarach w kolorku tak zwanym Diamond, czyli Tiffany Blue jak to woli, oraz Full Black. Świetne szczegóły, Diamond, Puma na języczku, Puma logo jest takim jakby troszeczkę karbowana, wysokiej jakości suede, sznurówki oczywiście pokryte woskiem, w środku Diamond Simplicity wkładeczka, Key to Brilliance. Także naprawdę szczególnie dla pań ten kolor albo ten, albo ten, albo ten dla nas. Sam nie wiem, obydwa są prawdziwym naprawdę majstersztykiem. Puma, Diamond, w Run Colors, wskakujcie. Kolejna pozycja. Coś, co wszystkie panie uwielbiają, czyli creepersy od Rihanny. Tym razem but pokryty takim welwecikiem. Świetnie naprawdę to wygląda. W przeróżnym odcieniu się mieni. Zależy, jak światło na niego pada. Są w trzech kolorach: szary, ten bordowy, jak i czarny. W tym momencie na stronie już o tych butach więcej Wam powiedziałem, więc już się nie będę powtarzał, ale dziewczyny, koniecznie sprawdźcie, do dzieła. Puma, Rihanna, must have. Kolejny bucik dla pań, słuchajcie, kolejny kompletny majstersztyk ze stajni Jordan, Nike, jedenastki, Velvet, zwał jak zwał. W tym momencie we wtórnym rynku ten but już osiąga jakieś astronomiczne ceny. Jak dla mnie osobiście, jedna z lepszych wydań, jeden z lepszych wydań 2016 roku. Piękne zamknięcie praktycznie przez Jordan 2016 roku. Zaraz po Space Jamie ukazuje się to, co jest, nie wiem, czy nawet nie lepsze jak Space Jam. Space Jam ma oczywiście historię, legendę. Tutaj jest kompletnie nowy but dla pań. <clears throat> To, co tu się dzieje, jest niesamowite. Emblemat Jordan, wkładka bardzo feministyczna, Jordan Brand, sznurówki, skówki złote, pięknie wydane, nalepka w pudełku Jordan, świetny velvet, oczywiście wszystko na systemie jedenastek. Drogie panie, jeśli zostały Wam jakieś pieniążki jeszcze spod choinki, wydajcie na to, bo ten but na pewno jest inwestycją, a jeśli nie inwestycją na oddanie kasy, to inwestycją na świetne bieganie po chodnikach Waszych miast. Run Colors, Jordan 11, Velvet, drogie panie, must have. Panowie, nie zapomniałem dzisiaj o Was. To, co dla Was przygotowałem, jest to LD0. But, który całkiem niedawno ujrzał światło dzienne, ponieważ na Air Max Day w 2016 roku w pakiecie HTM. Czym jest pakiet HTM? Sprawdźcie, nie mam czasu na to. Ale but ogólnie ogarnięty z Nike przez Fragment Design i Yoshiego. Sprzedał się bardzo dobrze, więc Nike postanowiło go puścić szerzej. Tym razem w trzech kolorach. Full black, taki kremowy, jak i navy, czyli ciemny niebieski. Wszystkie buciki oczywiście w tym momencie na stronie. Bryła tego buta jest naprawdę niesamowita. Układa się przepięknie. Suede, bardzo dobrej jakości. System też wydaje mi się, że Max troszeczkę go ulepszył i jest troszeczkę twardsza poduszka. Nie wiem, może to tylko złudzenie, może tak nie jest, ale tak mi się wydaje. Bardzo lubię w tych butach też stare logo Nike'a. Jestem mega zwolennikiem, więc jak tylko pojawiły się na naszym magazynie, czarny kolor od razu przywdziałem, ponieważ już jakiś tam niebieski się gdzieś pojawił. Tył Nike. Tutaj oczywiście all one tone, wszystko stonowane w jednej kolorystyce. Podeszwa, tak wygląda niebieski. Słuchajcie, naprawdę warto, tym bardziej, że jest Christmas sale. Szukajcie na stronie, wjeżdżajcie w tego buta LD0 na full suede. No i ostatnią pozycją, panowie i panie, Jordan 3. Ostatni program był Jordan 3 True Blue i były Jordan 3 Cyber Monday. Tutaj ostatnia pozycja Jordan 3 na 2016 rok w rozmiarówce męskiej, jak i damskiej. Jest to Jordan Wool, czyli z wełny. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Może nie do końca się sprawdza na deszczu czy też śniegu, ale płaszcze nosimy też wełniane i nic się nie dzieje. Naprawdę bardzo ładnie wykonany but. Na stronie, na zdjęciach nie wyglądał tak atrakcyjnie, jak ma się w rzeczywistości.
Bardzo, bardzo starannie wykonany. Podeszwa nie jest biała, jest lekko kremowa, wszystko ładnie się dopina. Na nodze wygląda bardzo zgrabnie, zresztą sami pewnie zaraz zobaczycie. To tyle w dzisiejszym świątecznym odcinku. Kochani, od całego teamu Run Colors. Wszystkiego dobrego, pasji, zajawy, oszczędności, kupujcie buty, a przede wszystkim szczęścia i uśmiechu i dystansu do wielu rzeczy. Less is more, nie hejtujcie wszystkiego, kochajcie, uśmiechajcie się, positive mental attitude. Pozdrawiamy z Run Colors jeszcze raz, wesołych świąt dla Was wszystkich. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Ty, ale tego nie wrzucisz, nie? <laughs> Dobra.